Witam serdecznie na moim kanale. Chciałem pokazać, jak poradziłem sobie z prądem, którego nie ma, jeżeli nie będzie go w sieci, a mamy fotowoltaikę on grid. Zrobiłem sobie instalację off grid. Do tego posłużył falownik solarny Solar Inverter z firmy Volt. Do tego posłużyły akumulatory sto amperogodziny, dwie sztuki. Jest to instalacja na dwanaście woltów. Z zewnątrz domontowałem dwa panele po dwieście pięćdziesiąt watów. Zaraz pokażę, jak to wygląda na zewnątrz. Dwa panele zamontowane na południowej ścianie budynku. Wykorzystałem również to, że panele wiszą. Zamontowałem jednostki zewnętrzne klimatyzacji pod nimi, aby dłużej wytrzymały. Dziękuję za zobaczenie krótkiego filmiku.